Charyzmatycznej postaci w polskim Kościele w dwudziestym wieku. Dowiecie się, jak wyglądała jego polityka w czasach, gdy komunistyczne władze prowadziły bezpardonową wojnę z polskim Kościołem. Ten film zatytułowałem Prymas, który nie bał się władzy. Postaci prymasa Stefana Wyszyńskiego poświęciłem swoją uwagę na moim audiobooku Wielcy Polacy dwudziestego wieku, który ukaże się już niebawem. dwunastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku papież Pius dwunasty mianował biskupa lubelskiego Stefana Wyszyńskiego arcybiskupem gnieźnieńskim i warszawskim, a tym samym prymasem Polski. Papieska decyzja miała bezpośredni związek ze śmiercią prymasa Augusta Hlonda, który zmarł dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, pozostawiając wakat na tych stanowiskach. Papieska decyzja nabrała jeszcze bardziej formalnego charakteru po tym, jak cztery dni później, szesnastego listopada, papież Pius dwunasty wydał oficjalną bullę w tej sprawie. Stefan Wyszyński, obejmując na początku lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku urząd prymasa, miał zaledwie czterdzieści siedem lat. Co ciekawe, trzy lata wcześniej był jeszcze zwykłym księdzem. Rodzi się więc pytanie, co było tak naprawdę przyczyną takiego przyspieszenia kariery Wyszyńskiego, skoro zaledwie w ciągu trzech lat ze zwykłego księdza stał się prymasem i przywódcą polskiego Kościoła. Odpowiedź na to pytanie wcale nie jest prosta. Zacznijmy jednak od sytuacji, w jakiej znalazł się polski Kościół po zakończeniu drugiej wojny światowej. W czasie wojny polski Kościół oprócz wielu strat materialnych poniósł olbrzymie straty osobowe. Te straty w niektórych polskich diecezjach sięgały nawet pięćdziesięciu procent stanu sprzed wojny.
Капиталисты разных стран объединились сейчас в злобной ненависти и борьбе против стран демократии, против Советского Союза, против Польской Республики, против других народно-демократических.
Tak było między innymi w niektórych diecezjach, które w czasie wojny znalazły się w granicach niemieckiego kraju Warty. Polski Kościół musiał więc uzupełnić poniesione straty osobowe nowymi ludźmi.
Kapitaliści różnych krajów zjednoczyli się w zaciekłej nienawiści przeciwko Związkowi Radzieckiemu, Polsce i innym republikom ludowo-demokratycznym.
Ale polski Kościół potrzebował przede wszystkim takich ludzi, którzy potrafiliby nim pokierować w zupełnie nowych czasach.
Stosują oni wszystkie środki.
By przerzucić głód w naszym kraju dywersantów i terrorystów, licząc na to, że otworzą sobie drogę dla realizacji swych agresywnych planów.
I nie chodziło tylko o funkcjonowanie Kościoła w warunkach komunistycznego państwa, ale jeszcze bardziej o rozwiązanie wielu trudnych kwestii, jakie spadły na
Do tego nigdy nie dojdzie.
И рабство мог подчинить нас рабству империалистов.
polski Kościół po zakończeniu drugiej wojny światowej. Jedną z takich kwestii była sprawa funkcjonowania Kościoła na tak zwanych terenach ziem odzyskanych, gdzie wiele stanowisk w Kościele było nieobsadzonych.
Товарищи, этому не бывать никогда! Niech żyje niezwyciężona opoka obozu pokoju!
Z tej właśnie perspektywy czterdziestosiedmioletni prymas Wyszyński wydawał się być dobrym rozwiązaniem.
Związek Radziecki! Niech żyje nasz wielki przyjaciel, wódz obozu pokoju, wódz całej postępowej ludzkości, towarzysz Józef Stalin!
Ale prymas Wyszyński był dobrym rozwiązaniem również z wielu innych powodów. Prymas Wyszyński był osobowością, która niejako była skrojona na tamte trudne czasy.
W czasie swego pobytu w Warszawie minister Wyszyński złożył wizytę prezydentowi Rzeczpospolitej.
Był człowiekiem o niezwykle silnej konstrukcji psychicznej i niezwykle twardym charakterze. W dużej mierze była tu zasługa jego bardzo surowego wychowania, ale oprócz tego wszystkiego prymas Wyszyński potrafił bardzo chłodno i racjonalnie oceniać rzeczywistość.
Wizyta radzieckiego ministra jeszcze bardziej wzmocniła serdeczne więzy przyjaźni między narodem polskim i narodami Z S R R.
Nie miał złudzeń wobec komunistycznej Polski. Widział ją taką, jaką ona była. Nie ulegał komunistycznej propagandzie. Wyszyński potrafił również twardo bronić swojego zdania, zwłaszcza jeśli chodziło o sprawy kardynalne. I zawsze był przy tym dyplomatą. Te aspekty osobowości Wyszyńskiego bardzo szybko zauważył prymas August Hlond. Gdy w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku wraz z wizytującym Polskę prymasem katolickim Anglii Bernardem Griffinem odwiedził Wyszyńskiego w jego siedzibie w Lublinie, uważnie przyglądał się przyszłemu prymasowi. Hlond z uwagą słuchał rozmowy, jaką Wyszyński prowadził wówczas z Griffinem i z uwagą przysłuchiwał się temu, jak Wyszyński rysuje zagrożenia, jakie stanęły wówczas przed polskim Kościołem. Po tamtym spotkaniu prymas Hlond wiedział już, że jego następcą może być tylko Wyszyński. Ale Hlond czekał z tą decyzją do końca. Dopiero na łożu śmierci zdecydował się napisać list do papieża w tej sprawie. W tym liście znalazło się kluczowe zdanie. Brzmiało ono: moim następcą Wyszyński. Pierwsze lata urzędowania prymasa Wyszyńskiego były dla niego prawdziwym chrztem bojowym w jego posłudze polskiemu Kościołowi. Te lata zbiegły się z najtrudniejszym okresem w relacjach pomiędzy polskim Kościołem a komunistycznym państwem. Komunistyczne władze już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wypowiedziały wojnę polskiemu Kościołowi, zrywając jednostronnie traktat ze Stolicą Apostolską. Ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku komunistyczne władze wzmogły tą walkę z polskim Kościołem.
W zaistniałej wówczas sytuacji prymas Wyszyński uznał, że trzeba za wszelką cenę znaleźć jakieś, jakiś modus vivendi w relacjach pomiędzy Kościołem a państwem. I dlatego zdecydował się zawrzeć porozumienie z komunistycznymi władzami. To porozumienie zostało ostatecznie podpisane czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. W ramach tego porozumienia polski Kościół zobowiązał się do tego, że wezwie podległe duchowieństwo do tego, aby zaapelowało do wiernych o poszanowanie prawa i władzy państwowej i że zaapeluje do wiernych również o to, aby wierni włączyli się do powojennej odbudowy Polski. Z kolei komunistyczne władze w ramach tego porozumienia zobowiązały się do przestrzegania autonomii Kościoła w państwie. Bardzo szybko okazało się, że komunistyczne władze wcale nie zamierzają przestrzegać tego porozumienia. Prawdziwą kością niezgody w relacjach pomiędzy Kościołem a państwem stała się wówczas sprawa funkcjonowania Kościoła na tak zwanych ziemiach odzyskanych. dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku rząd wydał dekret o obsadzeniu stanowisk kościelnych na ziemiach odzyskanych. Ten dekret był jawnym pogwałceniem autonomii Kościoła w państwie, o którym była mowa w zawartym porozumieniu.
Разных стран объединились сейчас в злобной ненависти и борьбе против стран демократии, против Советского Союза, против Польской Республики, против других.
To właśnie wtedy Wyszyński po raz pierwszy pokazał siłę swojego charakteru. Jasno zakomunikował wówczas władzom non possum. dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku komunistyczne władze zażądały od Wyszyńskiego, aby potępił skazanego przez sąd na dwanaście lat więzienia biskupa kieleckiego Czesława Kaczmarka, który został oskarżony o działalność antypaństwową i szpiegostwo.
Kapitaliści różnych krajów zjednoczyli się w zaciekłej nienawiści przeciwko Związkowi Radzieckiemu, Polsce i innym republikom ludowo-demokratycznym. Stosują oni wszystkie środki, by przerzucić w głąb naszych krajów dywersantów i terrorystów, licząc na to, że otworzą sobie drogę dla realizacji swych agresywnych planów.
Wyszyński zdecydowanie odmówił.
Do tego nigdy nie dojdzie.
Trzy dni później, dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Wyszyński został aresztowany przez Urząd Bezpieczeństwa.
И рабство вновь подчинить нас рабству империалистов. Товарищи, этому не бывать никогда!
W okresie od września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku do października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Wyszyński przebywał kolejno w Rywałdzie, Stoczku Warmińskim, Śląskim Wróbniku i Bieszczadzkiej Komendzie, w swoich kolejnych miejscach internowania, w których lokowały go komunistyczne władze.
Niech żyje niezwyciężona opoka obozu pokoju, Związek Radziecki. Niech żyje nasz wielki przyjaciel, wódz obozu pokoju, wódz całej postępowej ludzkości, towarzysz Józef Stalin.
To był czas największego sprawdzianu dla Wyszyńskiego z jego posługi polskiemu Kościołowi.
W czasie swego pobytu w Warszawie minister Wyszyński złożył wizytę prezydentowi Rzeczpospolitej.
I ten sprawdzian Wyszyński zdał najlepiej, jak było można. Nie załamał się w czasie internowania, nie poszedł na współpracę z komunistycznymi władzami, ale nie potępił również tych hierarchów, którzy byli gotowi ułożyć się z nią.
Wizyta radzieckiego ministra jeszcze bardziej wzmocniła serdeczne więzy przyjaźni między narodem polskim i
Wyszyński został zwolniony z internowania dopiero w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, ale pobyt w ośrodkach internowania tylko wzmocnił siłę jego charakteru. Komunistyczne władze odczuły to już na początku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, gdy powróciły na ścieżkę wojny z polskim Kościołem. Wyszyński twardo bronił wówczas interesów polskiego Kościoła. Nie uległ presji nawet pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego P Z P R Władysława Gomułki. W czasie spotkania z nim, do jakiego doszło ósmego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, po wrzaskach i krzykach Gomułki pod adresem polskiego Kościoła, Wyszyński zaczął spokojnie klarować rozmówcy stanowisko Kościoła w sprawach, które były przedmiotem tej rozmowy. Wyszyński twardo bronił również Kościoła po tym, jak w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku polscy biskupi skierowali list do biskupów niemieckich z ofertą historycznego pojednania. Wyszyński bronił również Kościoła wtedy, gdy kontynuował uroczystości milenijne tysiąclecia polskiego chrześcijaństwa, których finał miał miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Bronił Kościoła również później. Na pewno to były zwycięskie bitwy Wyszyńskiego w wojnie, jaką komunistyczne władze prowadziły z polskim Kościołem. Ale w czasach prymasa Wyszyńskiego polski Kościół zyskał na znaczeniu. Stał się nawet takim liderem wśród wszystkich kościołów państw Europy Środkowo-Wschodniej. Wyszyński niejako wyprowadził polski Kościół poza komunistyczną zonę na europejską arenę. Dobrze wiedział, że po takiej traumie, jaką była druga wojna światowa, opłaca się budować dobre relacje z innymi narodami Europy. Taką politykę zainicjował wobec Niemiec. Wyszyński wiedział, że Kościół może być niezwykle pomocny w zbudowaniu poprawnych relacji z Niemcami, z którymi w przeszłości nie mieliśmy zbyt dobrych doświadczeń. To właśnie dlatego zainicjował taką politykę wobec Niemiec i dlatego zgodził się na to, aby polscy biskupi wystosowali w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku list do biskupów niemieckich, w którym to liście znalazło się zdanie: wybaczamy i prosimy o wybaczenie. Ten list zawierał ofertę pojednania. Ten list zainicjował powolny proces polsko-niemieckiego pojednania, który zakończył się dopiero po upadku komunizmu. Ale ten list, pomimo tego, że został brutalnie skrytykowany przez komunistyczne władze, de facto przyczynił się do przyspieszenia normalizacji stosunków pomiędzy rządem P R L a rządem Republiki Federalnej Niemiec, co ostatecznie nastąpiło w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Ale w czasach prymasa Wyszyńskiego polski Kościół zyskał na znaczeniu w całym chrześcijańskim świecie. Było tak za sprawą niezmordowanej obrony prymasa Wyszyńskiego praw polskiego Kościoła i polskich katolików. Już w końcu lat pięćdziesiątych zauważono, że Wyszyński jest prawdziwym rycerzem Kościoła w Europie Wschodniej. W Watykanie wiedziano już, że jeśli Kościół w ogóle przetrwa w komunistycznym bloku, to stanie się to za sprawą prymasa Wyszyńskiego. To wszystko wzmacniało polski Kościół i budowało jego pozycję w Europie. I bardzo szybko pojawiły się tego wymierne rezultaty. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku podczas konklawe Wyszyński został po raz pierwszy kandydatem na papieża, chociaż otrzymał jedynie kilka głosów. Pięć lat później, w czasie kolejnego konklawe, jakie miało miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, Wyszyński był już hierarchą, z którego głosem liczyli się wszyscy hierarchowie w Europie. Oznaką wzmocnienia pozycji polskiego Kościoła było również to, że w czasie obrad drugiego Soboru Watykańskiego, jaki miał miejsce w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć, wzięła udział bardzo liczna polska delegacja, prawie trzydziestu trzech biskupów. Była to najliczniejsza delegacja ze wszystkich krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Do wzmocnienia pozycji polskiego Kościoła w świecie przyczynił się również wspomniany list biskupów polskich do biskupów niemieckich, który został odebrany na świecie jako wielki gest polskiego Kościoła. Na początku lat siedemdziesiątych prymas Wyszyński był już hierarchą, z którym chcieli spotykać się zachodni politycy, zachodni dyplomaci i zachodni dziennikarze. To wszystko budowało pozycję polskiego Kościoła w świecie. Ten element okazał się niezwykle istotny w październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, gdy podczas kolejnego konklawe wybierano papieża. Dzięki umiejętnym posunięciom prymasa Wyszyńskiego w czasie tego konklawe, w patowej sytuacji, jaka wówczas zaistniała, wysunięto kompromisową kandydaturę kardynała Karola Wojtyły z Krakowa. To dzięki wysiłkom Wyszyńskiego ta kandydatura uzyskała dziewięćdziesiąt dziewięć głosów elektorskich. W ten właśnie sposób kardynał Karol Wojtyła został papieżem Janem Pawłem drugim. Ale bez polityki prymasa Wyszyńskiego ten wybór nie byłby możliwy. Dobrze to rozumiał Jan Paweł drugi, który po tym, jak został wybrany na papieża, wielokrotnie okazywał za to wdzięczność prymasowi Wyszyńskiemu.
Prymas Wyszyński zmarł dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku po długiej i ciężkiej chorobie. Jego pogrzeb trzy dni później, trzydziestego pierwszego maja, przyciągnął tysiące Polaków, wierzących jak i niewierzących. Dla wszystkich z nich prymas Wyszyński był jednym z największych autorytetów.
Wiemy, że miłość w rodzinie, miłość w rodzinie jest najlepszą szkołą sumienia i sumienności wobec Boga i wobec ludzi. Nie ma takiej szkoły, w której stosunek dwojga układałby się bardziej normalnie. Rodzice tych dwojga. Rozwiązanie wszystkich konfliktów, które mogą powstawać i obronić rodzinę przed rozdarciem, ujawnia się w należytym funkcjonowaniu rozumu.
Adolfa Hitlera. Dowiecie się, dlaczego żaden z tych zamachów nie zakończył się sukcesem. Ten film zatytułowałem Polowanie na Hitlera. Gorąco zapraszam do oglądania.
Premierem Cyrankiewiczem na czele.
Bardzo dziękuję za liczne komentarze.
Warszawa zgotowała owacyjne przyjęcie rzecznikowi sprawy pokoju, którego mocne słowa demaskują z trybuny O N Z drapieżne plany imperialistycznych ludobójców.
Капиталисты разных стран объединились сейчас в злобной ненависти и борьбе против стран демократии, против Советского Союза, против Польской Республики, против других народных
Kapitaliści różnych krajów zjednoczyli się w zaciekłej nienawiści przeciwko Związkowi Radzieckiemu, Polsce i innym republikom ludowo-demokratycznym. Stosują oni wszystkie środki, by przerzucić w głąb naszych krajów dywersantów i terrorystów, licząc na to, że otworzą sobie drogę dla realizacji swych agresywnych planów. Do tego nigdy nie dojdzie.
и рабства вновь подчинить нас рабству империалистов. Товарищи, этому не бывать никогда!
Niech żyje niezwyciężona opoka obozu pokoju, Związek Radziecki! Niech żyje nasz wielki przyjaciel, wódz obozu pokoju, wódz całej Całej ludzkości, towarzysz Józef Stalin.
W czasie swego pobytu w Warszawie minister Wyszyński złożył wizytę prezydentowi Rzeczpospolitej. Wizyta radzieckiego ministra jeszcze bardziej wzmocniła serdeczne więzy przyjaźni między narodem polskim i narodami Z S R R.